You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You're as cold as ice. Willing to sacrifice. You're as cold as ice. Willing to sacrifice our love.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest kolejny, 10. już odcinek z gry Syberia 2. Jak widzicie, mieliśmy tego gościa, który rozbił się samolotem, zawisł na drzewie i niestety nie możemy do niego krzyczeć, bo ma słuchawki na uszach i po prostu nas nie słyszy. I teraz tak, tak jak wspomniałem w zeszłym odcinku, już nic nie wiem naprawdę, co mam robić w tej grze, bo jak kiedyś grałem, to doszłem tylko do tego miejsca i no i to było end. Troszeczkę teraz prób przeprowadziłem poza nagranie. Wiele błędów, wiele frustracji, wiele przekleństw mnie to kosztowało, ale mniej więcej już wiem, co mam zrobić. Tutaj mam podłączać wszystko. B sobie na razie wyłączymy i chodzi nam o A. Proszę bardzo, na zielono. Jeszcze nic. Dobra, dobra. Jak to było? O, widzicie? 0,3 nam się pojawiło. Czyli to jest częstotliwość składająca się z czterech cyfr. Pierwszą 0,3 już mamy. I teraz musimy znaleźć drugą. 28, 03, 28. Możemy sobie już stąd wyjść. I musimy teraz do radiostacji dojść. To jest jeszcze ten kawałek, który ja wiem dzięki temu, że no nie nagrywałem tego i nie musieliście tego słuchać ani widzieć. Widzisz tam jeszcze koń, ale jakbyście to słuchali, to uszy by wam spuchły. O, widzicie? Przejechał Iwan. <laughs> Tak, tak, Kate, na pewno się zatrzymają.
Boże, Hans leżał na saniach. Muszę jak najszybciej dostać się do pociągu, inaczej ich nie złapię.
No tak, ale troszeczkę jednak to jeszcze potrwa.
To jest coś strasznie szeroki mieli ten skuter, zauważcie. <laughs> Chociaż nie, to sanie może tyle zajęły, chociaż też bardzo wątpliwe. Tu mamy tą antenę nadawczą. A tu mamy naszą radiostację. Teraz to musimy ją włączyć. I tutaj ustawić 0. Jak to było? 0, 3, 28. I mamy tą samą częstotliwość, więc spróbujemy nawiązać kontakt z tym kaskaderem, który spadł <laughs> i się rozwalił.
Borys! Borys! Odbiór! Tu Kate Walker. Obudź się! Obudź się!
Hej, no, przestań mnie lizać.
Jak? <laughs>
Hej, gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Ściągnij mnie na dół.
Rozepnij pasy!
Pasy? A tak, pewnie. Tylko pociągnę za ten zaczep i... A!
Mam nadzieję, że jesteś cały.
Dobry, dobry. No i teraz wróćmy sobie do tego Borysa naszego. Tutaj w lewo. To z tymi częstotliwościami, kurde, jakoś chyba najtrudniejsze mi się jak na razie wydaje w drugiej części Syberii. Troszeczkę mi to zajęło. Pogadajmy sobie z nim. Bo to jeszcze nie koniec z częstotliwościami. <laughs>
Borys!
Ach, Kate, mój odrzutowiec jest kaput, zupełnie zniszczony.
Zupełnie jak tu 154. <laughs>
Biedny Borys! Twój odrzutowiec jest w opłakanym stanie.
Ale latałem pośród gwiazd, Kate Walker. Niewielu ludzi może się tym pochwalić. <laughs>
Hans Voralberg został porwany.
Hans.
Jak to możliwe?
Porwało go dwóch oprychów. Właśnie ich ścigam.
I Iwan z Igorem.
Biedny pan Voralberg. Przykro mi, ale nie mogę tu wiele pomóc.
Rozumiem. Za wszelką cenę muszę złapać tych łotrów. Hans nie czuje się najlepiej.
Z przyjemnością bym ci pomógł, Kate Walker, ale nie mam pojęcia jak.
Pociąg stoi u podnóża góry. Nie uda mi się tam dostać.
A mój odrzutowiec leży w strzępach. Cóż, lądowanie nigdy nie było moją mocną stroną.
Jesteś pewien, że nie mogę polecieć twoim odrzutowcem?
Bez skrzydeł?
Aż za bardzo. Ja widziałem, że lot będzie niemożliwy, więc otworzyłem kokpit, wcisnąłem przycisk i w górę. Może uda się wykorzystać katapultę w siedzeniu drugiego pilota, ale musisz najpierw przełączyć ją na ręczne sterowanie.
Muszę znaleźć sposób, by uruchomić katapultę w siedzeniu.
Dobrze, na wszelki wypadek tu zostanę.
No i teraz tak, zobaczmy sobie do katapulty. Ten się nam otworzył po lewej stronie całkiem nowy panel. Ja wiem, bo mam zapisane, co mam tam ustawić za częstotliwość. Ale i tak wam chcę ją pokazać, żebyście wiedzieli, jak do tego dojść, jak to zrobić, jeśli sami będziecie grali. A jeśli sami <laughs> będziecie grali i jeszcze nie graliście, nie doszliście do ustawień tutaj i będziecie się z tym bawić, zobaczycie. Ustawcie sobie stoper, jak długo będziecie z tym jak długo będziecie klnąć na to. Ok. Teraz tak, włączmy sobie tutaj ten radar. Musimy ustawić sobie na tą tutaj po prawej stronie na dole na tą część, czyli wchodzimy na górę. Antenę musimy obrócić. Jeszcze raz. I schodzimy. I teraz tutaj miga punkt, widzicie? Są kreski. Od 0 do 5 do 100. Od 0 do 100 i tak samo w górę. To jest co 5 ta mała kreseczka, a 10 to jest duża. Czyli tu będzie 80 na 20. Tak, bo to jest taki kwadrat. Możemy stąd wyjść, wrócić do kokpitu i ustawić częstotliwość drugiej katapulty pod drugim siedzeniem po prostu. Pod siedzeniem pasażera w rozwalonym samolocie.
Okej. Ten mechanik, odsuń się.
Muszę przyznać, że nie sądziłam, że się jeszcze spotkamy.
Już, przecież ja nie chcę z nim gadać.
Borysie, możesz mi pomóc przy ręcznym sterowaniu mechanizmu katapultującego?
Znajdź kierunek celu i wpisz współrzędne. Niestety radar nie działa.
Do zobaczenia, Borysie.
Powodzenia, cukiereczku.
No dobra. I teraz tak, tutaj wpisujemy 80, 20.
Strzał w dziesiątkę, Kate Walker.
Widzieliście?
Wylądujesz od razu w wagonie restauracyjnym. Pomogę ci z pasami.
I teraz podczas tego filmiku już wtedy wyłączyłem, czyli tu będę teraz debiutował. Nic o tej grze już dalej nie wiem. Wow! Tak, jakby się wiatr zmienił, to ja by wylądowała w pociągu. Gdzie ten pociąg, bo nie widzę? A gdzie jest Yuki, tak na marginesie? Patrzcie, kurde! Przeczytali mi w myślach. No dobra, czyli pociąg jest. Tam coś za pociągiem łaziło, co to było? Telefonire.
Halo?
Panno Walker? Tu pułkownik Emeliow. Pamięta mnie pani? Z Romansburga.
No.
Pułkownik Emeliow? Ależ oczywiście.
Kuternoga.
A skąd wziął pan mój numer?
Nieistotne. Panno Walker, dzwonię do pani, ponieważ odwiedził mnie pewien dżentelmen.
A, detektyw.
Amerykański detektyw. Wypytywał o panią, o pociąg i pani przyjaciela pana Vorarlberga. Oczywiście nic mu nie powiedziałem, ale...
Pułkowniku, proszę zatrzymać tego człowieka za wszelką cenę.
Jesteśmy w Rosji. Wokół zima, a kiedy słońce zachodzi, czas biegnie bardzo wolno. <laughs> Jeśli on panią odnajdzie, to będzie prawdziwy cud, panno Walker.
Będę wdzięczna, pułkowniku.
No i gitarra. Po co mnie w ogóle szuka? Już tak z nim nigdzie nie pojedzie. Czekajcie, sprawdzę sobie od tej strony może. Da się? Da się. Nie wiem, czy dobrze robię, czy pierwsze mam zajrzeć tutaj, czy pierwsze zajrzeć, czy Oskar jest w ciuchci, w lokomotywie. No dobra, wejdźmy sobie tutaj.
W kiblu nie ma nic. Myślałem, że to jakiś trybik. Dobra, nie ma nic. Fotel rozpieprzony, jakaś rozpierducha lekka jest. No wejdź. Uuu.
Dziwne, wygląda jak jakiś panel.
Co?
Dziwne, wygląda jak jakiś panel.
To nie wiedziałaś o tym, Kate, w pierwszej części? Ciekawe. Tu nie mogę nic zabrać? Nie mogę. No dobra, no to przejdźmy sobie tam do Hansa pomieszczenia. Co to jest? Mapa? Plan pociągu. Tak. Bardzo dużo mi to mówi. No dobra. Mogę tam dalej przejść? Mogę. Jak mu wszystko tu rozjebali. Co to jest? Jakaś oliwiarka? A, no, szczeliłem nawet. Coś tu jeszcze mamy? Nie, dobra, tu jest wyjście. Ja chcę wziąć młotek i zatłuc tego Iwana i Igora. <laughs> Sprawdzę to jeszcze raz, bo nie chcę tutaj wracać. Ale to by było chyba na tyle. Jakieś trybiki. No dobra, to wyjdźmy sobie teraz i zajrzyjmy sobie do lokomotywy. Czy tam Oskarowi nogi upierdzielili, czy co? <laughs> Jemu już w pierwszej części nogi upierdzielili, więc nie zdziwiłbym się, aby w drugiej części sytuacja się powtórzyła. <laughs> Joki, a ty co tam na węglu robisz? Już, kurwa, to wygląda jak obcy jakiś. Co jest? Ja go wołam, tak? No tak. Dobra, zobaczmy sobie do lokomotywy. Co to jest? Czekajcie, czekajcie. Jakieś kości? Nie, co to jest? Trupia ręka? O kurwa, <laughs> Oskar! O kurde! Zakopali Oskara. <laughs> Jak to możliwe?
Oskarze, wszystko w porządku?
Myślałem, że powie, że mu zimno.
To ja, Kate. Kate Walker.
Witam panią.
Zbierz się do kupy. Musimy odnaleźć Hansa jak...
Hansa? Hansa Vorarlberga?
Tak, Oskarze. Hansa.
O kurde, jaki odjazd, jaki
Mam nadzieję, że walący się most nie uszkodził zbytnio lokomotywy.
Obawiam się najgorszego, Kate Walker.
Czyli czekajcie, według mojej dedukcji to Igar i Iwan wzięli skądś skuter śnieżny, zabrali na ten skuter śnieżny na sanie Hansa. No i co, gdzieś wydupili, a ja muszę pociągiem za nimi? Czekajcie, zobaczymy.
Czy choć trochę ci się polepszyło, Oskarze?
Ani trochę. Zamarzłem, Kate Walker.
<laughs> Wyobrażam sobie. Ale rozgrzejesz się, nie martw się.
Kate Walker ci się rozbierze, to się rozgrzejesz.
Zimno sparaliżowało moje tryby, Kate Walker.
<laughs> Hans.
Widziałam Hansa leżącego na saniach ciągniętych przez skuter śnieżny.
Przykro mi, że nie mogłem ci pomóc, Kate Walker. Chciałem im przeszkodzić, ale ten tłusty brutal uderzył mnie i wylądowałem na śniegu.
Oskarze, zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy. Teraz musimy zrobić wszystko, żeby ich złapać.
Misja.
Absolutnie musimy złapać te dwie pokraki.
Chętnie bym ci pomógł, Kate Walker, ale obawiam się, że mojego stanu nie można nazwać doskonałym.
Oskarze, wysil się choć trochę. Chodząc w kółko niewiele zdziałamy.
Kate Walker, mój mechaniczny system nie został zaprojektowany do długiego przebywania na śniegu. Obawiam się, że nie będę w stanie poprowadzić lokomotywy.
Kate poprowadzi pewnie.
Postaram się znaleźć coś, co ci pomoże.
Oliwiarkę znaleźliśmy.
Zaraz wracam.
Ja będę tu czekał na ciebie, Kate Walker.
Oliwiarka jest, ale ja chcę sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Właśnie, czy tam się da przejść? To po pierwsze. Aha, dobra, czyli tutaj wyjdę. A do lokomotywy mogę wejść? A, no mogę. Jeszcze tu chyba nie byłem. No nie. Uuu, kolejną zagadkę mamy. Dobra, wróćmy do Oskara i pogadajmy o tym odjeździe. Ale najprawdopodobniej ja tą zagadkę będę musiał rozwiązać. Tak się mi wydaje. Czy tam jakieś skały? Nie. Myślałem, że jakieś zamczycho. Tam jest tunel? Nie wiem, dobra. Przyjdzie jeszcze na to czas, żeby to obadać, co tam jest pewnie.
Oskarze, co z tobą?
Trochę przerdzewiałem, Kate Walker.
Poszukajmy śladów. Może to nasza ostatnia szansa, by schwytać tych bandytów.
Obawiam się, że moja funkcjonalność jest teraz na bardzo niskim poziomie, Kate Walker.
Ale przecież musi być jakiś sposób, żeby doprowadzić cię do użytku.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
No, mózg też ci nie funkcjonuje?
Lepiej?
Znaczy mózg.
Nie, Kate Walker.
<sighs> Musi być jakiś sposób, by cię naprawić. Postaraj się ogrzać, Oskarze.
Czekajcie, spróbujemy tej oliwiarki.
Zaraz wracam.
Mam nadzieję, Kate Walker.
Nie wiem, czy mi to coś da, ale może.
No to zobaczmy.
<laughs> W dupę ze wsadził i pompuje. <laughs> A, napij się. Je wyjebał.
Od razu lepiej. Dziękuję, Kate Walker. Wyruszymy, gdy tylko zajmiesz miejsce w wagonie pasażerskim.
No, coś mi się nie wydaje. To po co miała być niby ta zagadka? No dobra, zajmiemy miejsce w wagonie pasażerskim i zobaczymy, co się będzie działo. Ty, Yuki, co ty tam robisz? Złaź stamtąd, czopie. No, faktycznie, ruszamy chyba. Albo i nie. Właśnie. Chyba jednak nie, chyba jednak muszę przejść do tej lokomotywy. No dobra, zobaczmy. No, tu w tym śniegu chyba nic nie ma, przynajmniej nic tutaj nie widzę, tak na pierwszy rzut oka. O, ten schemat z tego mam. Pociągu, to prawdopodobnie tam będzie gdzieś jakieś rozwiązanie tego. Tak się mi wydaje. No i co jest?
Co się dzieje, Oskarze?
Nie możemy kontynuować podróży, Kate Walker. Wagon pasażerski utknął. Oto rezultaty, gdy amatorzy biorą się za kierowanie moją maszyną.
Co zamierzasz?
W wagonie znajduje się system odłączający. Otworzę w lokomotywie panel dostępu. Gdy go znajdziesz, zadzwoń do mnie. Gdy otworzę panel, musisz uruchomić mechanizm, żeby odczepić wagon.
Więc zamierzasz zostawić tu ten wagon i wszystkie nasze rzeczy?
Co?
To cena, którą musimy zapłacić, Kate Walker. Ja też żałuję.
Dobrze, do dzieła, tylko przed odjazdem zaczekaj na mnie.
Bez ciebie nigdzie nie pojadę, Kate Walker.
No okej, czekajcie, zobaczymy sobie teraz ten schemat. Co? Ja chcę go obejrzeć. Aha, dobra, oko. On jest tutaj za lorą kawałek dalej. A tu co to jest to?
Nie kumam tego, słuchajcie. Nie wiem, czy to będzie mi potrzebne. No sprawdzimy. Sprawdzimy.
Oskarze?
Dlaczego się tak guzdrzesz, Kate Walker? Idź do systemu rozłączającego.
Dobra, dobra.
Dobrze, dobrze, już idę.
Czyli schodzimy. Wiecie co, debeściaki, ale i tak pobawimy się jak z tym systemem rozłączającym już w kolejnym odcinku. O, czas na ten odcinek właśnie upływa i myślę, że w tym miejscu tutaj się pożegnamy. Jeśli Wam się odcinek podobał, standardowo zostawcie łapę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, uczyń to, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, do kolejnego odcinka. Na razie, hop, pa pa.